Kochani, kochani, witamy na pierwszym dniu vlogmasów.
Lasu. Jak zleciało szybko. <laughs> Niedawno, nie?
Też jestem.
Nikola jest.
Waneska jest.
Nasza stara piąteczka jest. Ja też jestem.
I pies też Beluś jest.
Gdzie Mariusz? Mariusz
W domu.
W domu.
rozłożyło go chyba.
<laughs>
Na PlayStation choruje.
Nie.
Zmęczony, nie miał siły.
No.
Powiedziałam mu, że jak zostanie, to wtedy ma ogarnąć w domu.
<laughs>
Przyjdę i zobaczę, czy ogarnę.
Aha, zdałeś mi zlecenie.
Tak.
Dobra.
No to co, zaczynamy?
A ja otwieram.
Pokażcie najpierw, jakie macie te. Wszyscy, jakie mają kalendarze adwentowe.
Ja mam taki.
Waneska ma taki jeden.
Mam jeszcze taki szlajsia.
I śleź.
Ceny jeszcze nie zdarzyły.
A to nieważne, to w promocji było.
I mam jeszcze taki kalendarz od mamy i tu mam wtedy.
A, to masz spakowane.
Znaczy, ja zaczęłam, mama dokończyła.
No.
No, ja już mówiłam. Ja już nagrywałam, że to był twój pomysł.
A ja będę otwierała.
Ja mam skromnie i to nie ja kupiłam, tylko i rodzice.
Nikola ma.
<laughs> Bo ja nie dałam rady żadnego kupić.
Ale ważne, że
To
Żadnego nie było.
masz.
jest Linda, ja?
Tak, dobre czekoladki z Lindta są.
Z tego.
Tak.
Dobra.
I nie rodzice kupili, tylko ja ci wczoraj o 21 kupiłam.
No bo ci wysłałam, bo nam się już nie chciało.
Byliśmy zmęczeni.
<laughs> Dokładnie po całym dniu.
Kochana teraz.
Tygodniu.
Kochana, słoneczko moje, powiedz w końcu,
<laughs> Wow. <laughs>
jaki ty masz w końcu kalendarz, bo to wielka tajemnica była.
Co ja mam? <laughs> Alkohol będę pić. <laughs>
W końcu coś może normalnego.
I tu masz twój.
A.
I jeszcze tu jest taki, a to zrobiony pudełko kupione w TK Maxie, ale w środku zawartość jest między No i Amelią zrobione tam w środku, przygotowane.
I to. Dokładnie.
Ja przygotowałam, napisałam karteczki, to wczoraj 2 godziny siedziałam.
Dokładnie. To są moje dwa, więcej nie mam.
No ale ja wydałem na to. <laughs>
<laughs> Więc tylko dwa w tym roku mam. I wystarczająco.
Amelia.
Nie mam trzy, mam ze świnki Pepy.
Ja mam jeden.
Nie, mama powiedziała wczoraj, że to nie jest świnka Pepa, tylko... Co to było?
Mam na...
Misio. Miedź.
Niemcy. A wiecie, jak Niemcy nazywają świnkę Peppę?
Peppa Pig.
Nie.
Tak.
Peppa Wutz.
A Peppa Wutz.
Tak?
Tak, wiem.
Pepa Wurz.
Peppa Wutz.
No tak,
<laughs>
Ja takie, jak ja to zobaczyłam, takie co?
Usłyszałaś? <laughs>
Mam jeszcze z Kindera takie.
z Kinderka.
No.
Jeszcze nie rozpakowane. Jeszcze zobaczcie, one są wszystko jeszcze w folii.
O! I z Douglasa.
I Douglas. I tam jest 400 euro schowane.
No.
To by było fajnie.
Znaczy nie, mi się wydaje, że to jest za
Za wartość.
Zawartość.
wartość.
A czy tak jest jakoś tak?
A czy zawartość jakby to były pełnowartościowe te, pojemne te.
Są, niektóre są, niektóre nie.
No, ja, o kochani, jadę na całość. Mam to, ciasteczka takie, nie wiem jak to nazwać, pralinki.
Pralinki takie.
I to jest brandy, to jest typowo odchudzające.
Tata będzie się odchudzał. <laughs>
I to już co widzieliście, chipsy, bardzo mało.
Czy pasy.
Ale fajny pomysł.
Nie?
No.
Pringlesy.
Gorzej jak będą tam takie ostre.
I też wszystko jest
Mm.
Nie, tam z tyłu widać jakie, to nie ma
zafoliowane. I teraz pytanie, kochani, następna. Kto pierwszy zaczyna?
Ja zaczynam pierwsza, bo nie...
To mogliśmy losowanie zrobić.
Ja jestem ostatnia.
No dobra, to
Ja dzisiaj...
No no.
idziemy tak.
Nie jestem ostatnia.
No.
Jeszcze jedno, zanim zaczniesz. Nikola dzisiaj otwiera więcej, bo ona będzie tylko pojawiała się w niedzielę albo w sobotę, nie wiem.
Do środy. W niedzielę.
Nie, w niedzielę.
W niedzielę.
W niedzielę.
I będzie otwierała do środy. Dzisiaj jest niedziela, więc jeszcze jak otworzy dzisiaj, ten dzisiejszy to jeszcze 3 otworzy. A to od razu...
Później w niedzielę, w czwartek, piątek, sobotę. Nie?
O, a ten już coś tu kombinuje.
Bo myślę, że to dla niego.
Chyba że już wszyscy to powoli rozpakowują z tej folii, żeby już tak nie tracić czasu.
Ale mi jest ciężko.
O! I szukam jedynki.
A ty potrzebujesz nożyczki właśnie.
Tu są nożyczki przygotowane już.
Mogę otworzyć.
No już możesz otwierać. Co tam ten wurst robi?
Jaki włos?
Wurst.
A to procentowo, Nikola, wiesz, jakie ma spore procenty?
Parówka?
I co to jest?
Powinnaś się przygotować.
Zobacz, 15, 16, 20, nieźle,
Jakaś... Pierwszy adwent.
Dobra.
co?
Ładny.
To
No, pudło.
Aha, to pytam o to.
Kolejny.
Jeszcze chyba wiesz.
Daj nożyczki.
Mama, wiesz co, ja myślę, co to jest ta lalka, bo to tak
No, nożyczki gdzieś tam, o.
A ja jednak nie potrzebuję.
wygląda. To jest tak wygląda, że to
Nie?
Nie.
jest lalka.
O.
I otwieram trzy
Teraz jedynkę szukamy. Dururum.
Przepraszam, efekty uboczne. Ło, od razu tak.
O, Mikołaj.
Tadam.
Nie, to jest
Nie
Nie.
bałwanek.
bałwanek.
To jest bałwan.
To jest bałwanek. Na pewno jedynkę otworzyłeś, czy 24?
Nie jedynka.
Dobra.
Same słodkości macie, kurczę. Ja tego bez słodkości, to będę z choinki zbierała.
Nie.
<laughs>
Mama! O! I teraz ja czekałam cały miesiąc na to.
No. O, jak pięknie.
O!
Zobacz.
Wow, no nie oszukujmy się, kochani.
Jaki śliczny.
Ta marka swoje mówi.
Jak Lindt coś robi, to ładnie.
Wow, pięknie.
Właśnie to. Jak szopka.
No, ładnie.
A Bubuś się cieszy.
On się wstydzi teraz.
<laughs> Ślicznie.
No i dobra, Amelia rozpakowuje z Douglasa.
Czekałam cały miesiąc na to.
Gdzie jest tylko?
Uuu, o, od razu jaki wielki mama.
Wow. Z Ritual.
O. Ho, ho, ho.
<laughs> Mam reakcję.
Dasz mi popróbować, co to masz?
Co to jest? Ja nie widzę stąd.
To jest Handbalsam.
Hand, do rąk.
Daj mi trochę.
No, taki krem do rąk.
Balsam.
Ja przetestuję.
Coś dla... <laughs> Mama przetestuje.
No mama.
No daj, no nie żałuj, dla mamy żałujesz.
Gdzie Jezus?
No.
Ile tego?
Ojej. Zobacz, jak ładnie pachnie. No powąchaj.
Ale ładnie pachnie.
Ładny, jest taki fajny, o.
Ale i też to duże.
Ale duży, wow.
No.
To ja jeszcze pamiętasz, jak ja miałam z Alverde, to miałam to takie malutkie.
No płacę przecież za to.
No i to ile jest?
<laughs> Płacę za to.
Jaka to jest?
Co?
70? 70 chyba, jak dobrze widzę.
Gdzie jest z tyłu?
70 ml.
To dobrze, no.
No taki profil, taki standardowy.
Wow. No, to wow.
Dobra, to już ciebie wszystko.
No to uważaj, żeby ci nie znikał. <laughs>
Mama! Mama!
Teraz Gabi.
A to wszystko, tak? A minionki otworzyłaś?
Jakie minionki? Tej pani już dziękujemy. Jeszcze nie zaczęła pić, a już głupoty gada.
Pepa!
Już otworzyłam.
A już, dobrze.
Jak, już wszystko otwarte.
No to ja chyba tego.
Nożyczki?
Ja bym chciała już wszystko otworzyć.
Ja, nie potrzebujesz nożyczek.
Czekaj, jedynka, jeden.
Ja już widzę.
Widzisz? A to jest dwójka.
Ja już widzę. A czemu to jest od mama otwarte?
Ja nie, nie, nie.
Nie, jest otwarte, to jest...
No nie, no nie widzę na
<laughs>
Tylko to jest...
serio jedynki.
Od razu czemu jest otwarte?
To łatwo widać.
Wiesz, mama ślepa, Vanessa, a jest.
No to pokaż mamie. A nie, mówisz, że widzisz.
No.
Wiesz, mama bez okularów? O, jaka fajna!
Co tam szukasz jeszcze?
Nie, myślałam, że to jakiś kieliszek. <laughs>
A, kieliszek. Kieliszek to tu masz, chyba że z gwinta dajesz. Jak?
Tylko mam ręce teraz tłuste.
No.
No przecież też mam.
Byś musi mi
No
No daj.
otworzyć tak.
daj, Nikoli.
A to zobacz jak słodko.
Pijesz to, przelewasz czy tak?
Nie no, z gwinta piję, co tam?
Z gwinta dajesz.
Jaka mama, co?
A jakie to jest?
Co to jest w ogóle?
Może najpierw na...
Nie, wąchaj.
Czekaj, co to jest?
Dam spróbować też.
To jest Waldmeister.
Spróbujecie.
Z tą, z wódką.
Ja wódki nie lubię za bardzo.
Nie, nie marudź.
To miał być likier.
To jest likier.
No to
No.
To nie jest likier.
są z likierami wszystkie.
I teraz pij, łup.
Jak?
Niby wódka, ale powiem wam, że...
Będzie wesoło dzisiaj wieczorem.
A to jest 15%.
I tu masz ten.
No ale ty... Zobacz, już działa. Szybkie.
Może daj to do tego, czy...
Boże, może zaraz zbrudzisz się.
Ty, to jest dobre. Tak,
Mama!
Żartuję!
dobra jest, dobra.
Żartuję! Chcesz, Nikola, spróbować?
Nie, idź mi. Ja nie piję alkoholu.
Dobra. To a ojciec?
Dobre? No dobra, nie będziemy tu czekać, aż matka wszystko wypije. Nie, pij.
No spróbuj chociaż, powiedz, czy dobre.
Ja nie piję, ja nawet kurde czekoladki.
Ale co ty wypiłaś?
No bo wstyd. <laughs> Dobre.
Taka limonka.
Limonka, no.
No
No to chcę przelej, kurczę. Więc?
Dobra.
Ale rozgrzewa, co?
Mhm. No, to jest 15% chyba. Wiecie co?
No to powinno tam pisać. Pokaż mi to.
Czekaj,
To
Ale
jedynka chyba. A nie, nie ma tutaj.
Nie, pokaż mi to.
Tutaj.
można poprosić.
Bo tu mam opisane, że z 15, 16, najwięcej 20 ma. Lemon.
18%.
Ale to czuć, ja ci powiem, że jak się tak łyknęło nawet, czuję się ciepło, tak grzeje w gardle.
Znaczy, tu jest niby, tu niby pisze Waldmeister likier.
Ja jestem ciekawa te kolorowe, ten pomarańcz.
No. Widzisz? To jest likier.
O, słyszysz, ten pomarańcz mi ciekawi, może być dobry.
Ale duży!
No, spory.
Dobra, matka, coś jeszcze?
20 ml.
No, o kurczę, jak ja to wypiję, tak, jak wypiję to dzisiaj, a dać to, o!
Mama.
Ty na Wigilię to idziesz na odwyk. <laughs>
I jedyneczka. A takie ładne, śliczne jest.
No to otwieraj.
No to po kolei są, tak?
Mama.
Czy...
Nie, to jest Ananda.
Myślałam, że tu nic nie ma.
No i co tam będzie?
Ale musisz głośno przeczytać.
No.
Jak to po polsku pisał.
Czego potrzebujesz raz w miesiącu?
Co?
Podpasek! <laughs>
Jakie raz w miesiącu? 7 dni.
<laughs>
<laughs> Nie raz w miesiącu.
No raz w miesiącu to podpasek potrzebujesz chyba. Podpaski kupiłaś? <laughs>
Albo pieniądze raz na miesiąc, tak?
O, jeszcze w karton zawinęłaś.
Kurczę, przez Amazon jeszcze zamówione, zobaczcie.
Kobieto!
No pierwszy, no to musi być jakiś fajny, nie? Raz w miesiącu kupujesz przez Amazona.
Nie, ja nie kupuję raz w miesiącu. <laughs> Zgadłam! <laughs> Podpaski! Oj.
Ale to nie mój pomysł, to tata.
Tak?
My chodziliśmy tam, ej chodź, weźmiemy podpaski dla mamy na szpal.
No co, w tej cenie się mieściło.
Oj, nie mogę.
I co, złe?
No dobra. Ale pomyślane te z
Dobra.
Dobra, Waneska, teraz ty.
kartkami. Co potrzebujesz raz w
Nie, Vanessa ostatnia
I pomyśl
miesiącu?
chce.
sobie, że dla każdej kartki coś
Czunia. Ja?
Vanessa ostatnia chce być.
stoi.
Tak?
A, Waneska
Dlatego tak
Fajne.
ostatnia.
długo potrzebowałam.
Tato, zobacz jak bubuś.
A.
Bo nie wiedziałam, jak mam to zrobić, bo tak napisać podpaski, no to tak nudno i
Tato.
No ja <laughs> nie mogę.
zrobiłam takie te, nie? Pomyśl sobie, że musiałam cały czas sobie coś wymyśleć.
<laughs> Jakieś słodkie.
No, zaczynamy cieniutko. Kochana, cieniutko zaczynamy.
Żebyś się nie najadła.
O. A to chyba dlatego będzie trzy otwierać jeszcze. To uzupełni nadmiar cukru.
No ale ogólnie z Linda dobre mają te
No, ale...
Aha, bo to już tylko jedno.
czekoladki. Jakie? No nie, do środy otwiera.
No ale ten!
Ale nie, no to możemy zrobić tak, że dokończymy, a ona już i na końcu jeszcze ona będzie otwierać.
Dwójkę. A, okej. Oka. Okej.
Teraz prezes będzie otwierał swoje.
Dobre czekoladki?
Tylko czego tu zacząć?
Tylko mi się rozkruszyło. Przyjdziemy czekoladę.
Najpierw sobie tak otworzę. Czuję, że to muszę
To się nie przygotowałeś? O, gwiazdy nikt nie zapali w kuchni.
Kurczę, Gabi dać telefon, to ona wszystko już widzi.
A i w pokoju tam też nikt nie zapalił. <laughs> No pewnie, że ja wszystko widzę.
Dobra, to jest otwarte. Ale zaczniemy otwierać od tego. Widzicie, wszystko zaplombowane. Jak w totolotku. Nie ma lipy.
Żeby się nikt nie skusił, nie?
Tak.
Bo to są chyba takie duże te chyba, nie? Czy to są te małe?
Nie, małe.
Nie, one są te trochę takie specjalne. Mi się wydaje.
A w 24 jest duża.
Aha.
Dobra.
Oj, mi gdzieś spadło.
Dobra, to już mi niepotrzebne.
Z drugiej strony są jeszcze.
20, 10, 19, 12, 5, 1 jest.
No.
Ciekawe, jaka to będzie wielkość, nie? Czy takie jak te kupisz w sklepie, te mini takie, wiesz jakie?
Ja wiem, jaka ja wiem, takie.
Te małe to będą.
Kurczę, jak do
O, no to te co za euro są.
Zobaczcie.
O, to częstujesz nas wszystkich. <laughs>
Ale jak do garażu dwie podwójne drzwiczki.
O, fajnie.
No.
I jakie to są?
Standardowe. Original.
O, to są dobre. Chociaż ja lubię zielone.
Będą też.
Będą. I jeszcze otworzymy sobie brandy.
Śmieszniejsze będzie, jak będzie ostre.
Jeden.
To te czarne chyba są, tych czarnych nie jadłam.
Ja
Jest kilka ich.
Mm?
jadłam.
Ja jadam czarne, bo myślałam, jak kupię czarne, to nikt nie będzie mi jadł.
O.
I tak jedli.
I tak jak jest co na zdjęciu pokazane, tak w rzeczywistości wyglądają.
Mm.
Co to jest sobie?
I co w środku tam jakiś alkohol? Spróbuj, powiesz nam.
Mhm.
<laughs> Jak to tak chciał pokazać, chciałeś poczęstować.
Jak?
<laughs> To tak.
O.
Taka.
Te vlogmasy nie są, te vlogmasy są plus 18.
<laughs>
To jest tak jak te beczki są nieraz były, pamiętacie? Były
No.
No, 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 no.
beczki z alkoholem. To to samo.
Aha.
Że ja przegryzłem, od razu czułem, że jak mi tam leci ten brandy.
A. A takie mocne pewnie, co?
Znaczy to jest takie pierwsze uderzenie.
Mhm.
Mogę jeszcze otworzyć?
Nie, to jest Waneska.
<laughs> To czekaj, niech tata chipsa spróbuje.
Czekaj.
Ja pierwsza.
Tyle jest.
Mama?
Mm.
Ty uważaj, bo tam jest ta.
Świeczka.
Nika woda jest zrobiona.
Dobra.
Dobra, czekaj.
Mm.
To jest...
Zrobię tak.
Dobre. Takie tradycyjne chipsy.
I zrobię tak.
<laughs>
Jeszcze dla mnie. <laughs>
Mm?
Mi nie smakuje, nie lubię.
Dobre. Nie?
No to już nie dostaniesz ode mnie.
Dobra.
Dobra.
No nie, nie chcę już.
Dobra.
Masz to zwane. A kto teraz?
Waneska.
Dwunasta.
Waneska.
Aha, proszę.
Gusiek jeden.
Więc u mnie już wszystko. Więc zadowolony jestem.
Jedyneczkę mam już.
Beluś pomaga.
O, takie coś.
Co to jest?
Nie wiem.
No cukierek, co może być?
Boże, jaki wtryniony z Waneski.
Otwieram.
A Waneska ile ma? 2.
3. 3.
3?
Tu jest.
Tutaj? No wiem.
Tu jest chyba, nie?
Ja już chyba wiem, co ta lalka. O nie, koń!
O!
Wow, super, w pierwszym kalendarzu. To na pewno pierwsze?
Tak.
Wow, nie zostawili tego na
Mm.
Myślałam, że będzie
Tu jest
Wigilię?
ostatnie.
24.
Myślałam, że to
Pokaż tego, rozpakuj tego konika.
Ja potrzebuję te nożyczki.
Nożyczki, nie ma nożyczek.
Myślałam, że to lalka jest. Tak wyglądało.
Ale fajnie, nie jeszcze tutaj zapakowali, tak żeby nogi nie te...
Nogi nie połamały.
Tak.
Wiesz, no, Nikola, no to jest firma konkretna, taka z wyższej półki, można
No. Szlajesz.
Jaki fajny.
powiedzieć.
Fajne, no. A ty kochasz koniki, nie?
Mm.
<laughs> Oj, też Beluś byś chciał ciasteczko?
Myślałam, że on będzie na ostatnie. Zobacz.
Beluś, ale to nie jest do jedzenia konik.
Czekaj, może mu przyniosę jakieś ciasteczko, wiesz?
O, jedyneczka. O!
I te są tutaj, tak?
Tak.
Masz, Beluś, dam ci takie jedno ciasteczko, tak biedne wszyscy dostają.
Dobra, mama, teraz otwieram twój kalendarz.
No.
O, i Beluś też dostał.
Zadowolony.
No ba.
Ogonkiem macha.
Zobaczymy, co pisze.
No, przeczytasz.
To te, co ja pisałam chyba, czy nie? Czy nie umiesz przeczytać?
Do bastowania.
Pokaż mi.
To musisz szukać tam jedyneczki.
Chyba.
Ona to chyba z przodu jest. To jest tutaj, Waneska, to chyba jest jedyneczka, zobacz.
O, jedyneczka.
No mama dobrze wie, bo pakowała i chowała.
<laughs>
No już dalej to już tak powrzucałam, więc tam już nie wiem.
Otwieram jak prezenty.
Ale nie drzyj papieru, bo się przyda na kolejne.
<laughs> Oj, tata, nie?
Jak święto Waneska miała.
No.
Nie?
No i fajnie, dzieciak będzie miał.
No na choinkę będziesz baslowała.
O, jakie fajne.
Lubisz takie patenty?
No to może pokaż.
A co to jest?
Odwrotnie.
A, takie te.
No.
Jakie fajne.
I na choinkę zbaslujesz dzisiaj. Albo jutro.
No będzie miała czas.
Fajne, nie?
Nikola dalej. Nikola już tutaj w tym momencie to Boże, za dużo tych imion. Vanessa.
O, takie.
Już takie
O!
z tych trzech pozostałych.
A.
Więc.
Zobaczcie.
No.
A tutaj w środku są te.
Kuleczka. A, jeszcze są.
Smatis.
No. Więc każdy kalendarz otworzył, każdy zadowolony. <laughs>
Mój najlepszy.
No, Gabi, ty jeszcze dopijaj, kochano.
No, poczekaj, będę piła, ale poza kamerą.
Pij, pij, bo nie uwierzą, że wypiłaś.
Wypiję, no co ty, nie zmarnuję się.
Nie przygląda się, prawda, Amelia? Mama tak zwykle ściemnia, później będzie gdzieś tam za szafą pełne butelki leżały.
Tylko głupie wrażenie, że z takiego się pije.
Nie, tylko w nocy będziecie słyszeć. Tylko takie
<laughs> Więc fajnie, każdy zadowolony z prezentów, z kalendarza.
No jak Gabi? Ty?
Zadowolona jestem, tak.
Z tych podpasek?
Dokładnie, to mają być, wiecie, takie różne jak to, niespodzianki, więc jestem zastanawiam się, co dalej, <laughs> co wymyślili.
Ale się nie spodziewałaś, co, że tak będzie.
Nie, <laughs> nie.
No widzisz.
A podobało mi się to, co właśnie Amelka wymyśliła tutaj.
Takie hasła.
Tak, co potrzebujesz raz w miesiącu, trzeba zgadnąć, nie? Od razu wpadło mi na pomysł podpaski. <laughs>
To się starałam, 2 godziny siedziałam i myślałam.
No to co? My się żegnamy z wami do jutra.
No.
Jutro się ponownie zobaczymy.
To oczywiście chcieliśmy was poinformować, że vlogmasy będą standardowo gdzieś tak wieczorami, ale o 12 standardowo też będą za te wcześniejsze troszeczkę tam z tydzień, z 2 tygodni niecałe, bo teraz chyba 15
Tak. Zaległe filmy.
Jej.
listopada leci, więc będziecie nas mieli dosyć po tym miesiącu.
Chcielibyśmy pozdrowić kogo, Vanessa?
Noemi.
Noemi, tak. Pozdrawiamy cię, kochana, serdecznie. Mama powiedziała, że oglądasz nas codziennie. Bardzo, bardzo nam miło, więc buziaki dla ciebie.
Mamy nadzieję, że to takie coś klikasz, o tu.
<laughs> Tak, Vaneska? Tak.
Więc miło nam, miło nam. Mam nadzieję, że Noemi, twój tata też nas ogląda.
Dokładnie. <laughs> Pozdrawiamy Marcin, Ela również. No i wszystkich widzów naszych.
<laughs> Dawida też przecież.
Dawida też oczywiście. No i oczywiście naszych widzów wszystkich.
Naszych wszystkich widzów.
Dokładnie.
Jak ktoś chce, żebyśmy go wyczytali, to niech pisze w komentarzu. To będzie w następnym vlogmasie. Jutro. No to...
Żegnamy się. <laughs>
I zaczyna się wieczór dla nas. Dobra, kończymy.
Pa!
<laughs> Pa, pa.